Um, like someone said,
Chciałem teraz poruszyć temat, który ktoś zadał w kolejnym pytaniu, ponieważ istnieje wielki ruch w dzisiejszym Kościele, a jest im kalwinizm oraz doktryna o elekcji.
oh, and this is another question, there's a big movement today in the church, the doctrine of election, Calvinism. What is the truth?
Jaka jest więc prawda?
Some of the
Bardzo wielu kaznodziejów, którzy są akceptowani
well-known preachers in accepted
w bardzo konserwatywnych i radykalnych społecznościach ewangelicznego chrześcijaństwa, to ludzie, którzy twardo stoją za kalwinizmem.
radical evangelical circles today are strong Calvinists.
Sam osobiście nie zgadzam się z ich poglądem kalwinizmu, ponieważ nie wierzę w predestynację człowieka albo do nieba, albo do piekła.
I don't agree with their Calvinism because I don't believe that predestination is to heaven or hell.
Wierzę w to, że Bóg nas wybrał.
So <clears throat>
Ale owa elekcja, ale jego elekcja była wynikiem jego przyszłościowej wszechwiedzy.
I believe that God elects us, but I believe his election is according to foreknowledge.
Zatrzymamy się tutaj i powiemy sobie kilka słów na temat elekcji i predestynacji.
I'll just say a few words about election and predestination.
Pierwszy list Piotra, w pierwszym rozdziale, pierwszy i drugi werset mówi:
First Peter one, verse one and two says,
Piotr, apostoł Jezusa Chrystusa, do wybranych, którzy wybrani zostali według tego, co przewidział Bóg Ojciec.
we are chosen or elected according to the foreknowledge of God the Father.
Oznacza to, że Bóg może w swojej wszechwiedzy ma wgląd w przyszłość, nawet miliony lat do przodu.
Which means God could look into the future millions of years and thousands of years, the history of man,
Jak również to, jak potoczy się historia danego człowieka.
and see at a particular time we would respond
Tak też widzi, że w odpowiednim czasie będziemy zdolni do tego, aby odpowiedzieć na wezwanie Jezusa Chrystusa.
to the call of Christ according to his foreknowledge. He would elect.
Dzieje się to za pomocą Jego wszechstronnej wszechwiedzy do tego, aby wybrać kogoś.
It's very clear here. It's not random. It's not just like picking out certain numbers or certain names.
Jest tutaj to bardzo jasno przekazane.
According to the foreknowledge of God the Father.
Nie jest to przypadkowe i nie wynika z przypadkowej listy nazwisk, którą Bóg sobie wcześniej zaplanował.
So which means he knew
Lecz Jego wiedza pozwala na to, aby wiedzieć, kto odpowie na owe wyzwanie.
that I would accept Christ, and that's why
A więc wiedział On, że na przykład ja zaakceptuję Chrystusa.
he chose me.
Więc dlatego mnie wybrał.
Because if it were not like that,
Ponieważ jeżeli byłoby to fałszem, a byłaby to kwestia tylko i wyłącznie wybór losowy, to nie mógłbyś powiedzieć tak jak pisze w drugim liście Piotra, w rozdziale trzecim, że On pragnie, aby wszyscy pokutowali.
sort of random, you couldn't say, like it says in Second Peter three, that he wants all men to repent. Or like it says in all men to be saved.
Albo w pierwszym liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale,
Because if it did, if he wanted all men to be saved, he could have chosen all of them.
który mówi o tym, że Bóg chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni.
So when he puts scripture with scripture,
W zestawieniu z kalwinizmem praktycznie by to przeczyło samo sobie.
he wants all men to be saved. He wants all men to Repent.
Gdyż jeżeli Bóg by chciał, aby wszyscy byli zbawieni, to by wszystkich wybrał.
Few there be that find the way to life.
Więc jeżeli zestawisz ze sobą różne fragmenty Słowa Bożego, Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie byli zbawieni.
And whosoever will may come. God whosoever is elected.
Chciałby, aby wszyscy ludzie pokutowali ze swoich grzechów.
And
Lecz tylko kilku znajdzie drogę do życia.
who are elected according to his foreknowledge. Putting all these verses together,
Więc każdy może przyjść. Nie tylko ten, kto został wybrany.
we can only say that God knew that you would accept Christ always at this particular time.
Podsumowując te wszystkie wersety, Bóg ma wiedzę, kto odpowie na wezwanie.
Chose us. Or as somebody put it,
Możemy tylko powiedzieć w tej wielkiej tajemnicy, że Bóg wiedział o tym, w jakim czasie ty albo ja zaakceptujemy Jezusa Chrystusa.
we are all of humanity walking down the road towards destruction. And we see a gate here which says, the way to eternal life, whosoever will come, believe in the Lord Jesus Christ, repent and enter.
Na przykład cała nasza ludzkość idzie wielką drogą, która prowadzi ku destrukcji, ku zniszczeniu. Jednakże po bokach widzimy różnego rodzaju wejścia, które mają wielki napis Droga do życia wiecznego.
And some enter through that gate. And as they enter through the gate, they go in. When they look back, the first gate is written, he who believes in the Lord to the light of the world.
Z adnotacją, że kto chce, może wejść. Uwierz tylko w Jezusa Chrystusa i pokutuj ze swoich grzechów i śmiało wejdź.
They know that only after you go through the gate.
I często zdarza się, że osoby wchodzą na taką ścieżkę przez tą bramę, ale już po wejściu na tylnej stronie bramy pisze: zostaliście wybrani przed założeniem świata.
And I think it's consistent with the scripture. I don't find any scripture that contradicts predestination.
Więc możesz się o tym dowiedzieć tylko i wyłącznie, kiedy przejdziesz przez bramę.
We can Romans eight, verse twenty-nine.
Ja sam osobiście w to wierzę i jak również to, że jest to zgodne z Pismem Świętym.
There's not a single verse in that says we are predestined to heaven or hell.
I nie mogę już znaleźć żadnego przeciwstawnego wersetu, który by zaprzeczał temu poglądowi. W kwestii predestynacji przejdźmy do listu do Rzymian ósmego rozdziału, werset dwudziesty dziewiąty.
Predestination only means a destination determined like travel in an airplane.
I nie jest to tylko pojedynczy werset w Biblii dotyczący predestynacji w kwestii tego, czy idziesz do piekła, czy do nieba.
It's called a predestination. It's uh, the ticket says.
Predestynacja oznacza tylko i wyłącznie kwestię, która uprzednio została zaplanowana.
So, like if I came from San Jose to Austin,
Na przykład tak, jakbyś podróżował samolotem i miałbyś ze sobą swój bilet.
the ticket said San Jose to Austin.
To właśnie nazywa się predestynacją.
I got into a plane and I,
Owy bilet pokazuje właśnie, w jakie miejsce się udasz.
the plane moves towards Austin.
Jeżeli chciałbym się dostać z San Jose do Austin, to wówczas wsiadam do samolotu i samolot przenosi mnie do Austin.
And I get at Austin, and if the plane stopped anywhere previously, I can get off. So predestination, if it were to heaven or hell, God would have written on the ticket, you're going to heaven.
I dopóki samolot nie osiągnie punktu docelowego, to nie mogę z niego wysiąść.
In Scripture.
Tak samo jest z predestynacją.
What it says in Romans eight twenty-nine is,
Jeżeli więc Bóg wcześniej by wypisał bilet do nieba albo do piekła, wręczył go tobie, byłoby to nonsensem i takich rzeczy nie ma w piśmie.
to be conformed to the image of Jesus Christ. So I say that destination on my ticket is not heaven.
Wracając do wersetu z Rzymian.
The destination on my ticket is total conformity.
Tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna.
So when I see that, like a lot of Christians talking, I'm on a journey to heaven.
A więc przeznaczeniem, czyli predestynacją na moim bilecie nie jest niebo, lecz to, aby całkowicie poddać się woli i upodobnić się do Jezusa Chrystusa.
I'm not on a journey to heaven. I'm on a journey. My destination is not heaven. My destination is total conformity.
I kiedy obserwuję wielu chrześcijan, którzy debatują w tej kwestii, którzy mówią, że są w podróży do nieba, ponieważ ja osobiście nie jestem w takiej podróży, Bo moim celem nie jest niebo, w znaczeniu tego wersetu, lecz to, aby upodobnić się do Chrystusa.
And I tell you, if, if only we would read Scripture more carefully, we would get rid of all these wrong ideas we've Got from Christian tradition. There's an tradition that
Jeżeli zaczniemy tylko uważnie czytać Słowo Boże, to znajdziemy odpowiedzi na wszystkie te błędne myśli, które wynikają najczęściej z chrześcijańskich tradycji.
that's found in a lot of our hymns by people who don't have their theology right. I mentioned yesterday how hymns where many believe dependence on
Ewangelicy mają pewną taką tradycję, która ujmowana jest w wielu pieśniach, którzy tak naprawdę teologicznie nie są dobrze poukładani.
and uh, also going to heaven.
Przekonałem się wczoraj osobiście, słuchając jednego z nich, że dla nich wystarczy tylko i wyłącznie wierzyć.
No, we're going to on a journey to becoming more and more like Christ. That's our destination.
Całkowicie nie podejmują tematu upamiętania.
So if we understood that to be our destination, we wouldn't be just sitting back waiting to enter heaven one day.
Tak samo jest w porównaniu z tak zwanym pójściem do nieba. Znaczy tylko jeden aspekt, ponieważ chodzi o to też, aby stawać się coraz bardziej podobnym do Chrystusa.
We'd be moving forward to becoming like Christ more and more every day, if we understood our destination right.
I to jest właśnie naszym celem. Więc jeżeli zrozumiemy tą prawdę, to nie będziemy tylko siedzieć z założonymi rękami, tak aby czekać na niebo, lecz wyjdziemy z inicjatywą, aby stawać się coraz bardziej podobnym do Chrystusa każdego naszego dnia.
I find a lot of Christians who just say, my sins are all forgiven, I'm on my way to heaven. Where do they get that idea? Because they didn't read their Bibles. They heard preachers and they believed them.
Tylko wtedy, jeżeli zrozumiesz swoje przeznaczenie. Jest wielu chrześcijan, którzy mówi, że Bóg wybaczył im wszystkie grzechy i teraz idą do nieba.
Like I said earlier, if you don't read your Bible, you deserve to be deceived.
Skąd oni wzięli taką ideę?
You deserve to go astray. Because God has given us the scriptures to guide us.
Ponieważ nie czytają swoich Biblii, lecz opierają się tylko na tym, co głosili im kaznodziejowie, podążają za tym.
First John chapter three,
Tak jak wspominałem o tym wcześniej, jeżeli nie czytasz swojej Biblii, zasługujesz na to, aby być zwiedziony.
verse two says, how we arrive at our destination.
Zasługujesz na to, aby odejść od prawdy, ponieważ Bóg dał nam Pismo Święte, by nas prowadzić.
First John three two, we shall see him as he is, and we shall be like him.
Pierwszy list Jana, rozdział trzeci, werset drugi mówi, w jaki sposób dochodzimy do naszego przeznaczenia.
And if this is our hope, if this is really your hope, and here's another thing. If you ask most Christians, what is the blessed hope?
Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Jeżeli praktycznie traktujesz to jako twoją nadzieję, i pojawia się też inny problem, kiedy pytasz wielu chrześcijan, jaka jest twoja błogosławiona nadzieja w twoim życiu?
What is your hope? I think ninety-nine percent of believers would say, my hope is that Christ is coming back. That's only half. Here it says, to be like that's the other half.
To dziewięćdziesiąt dziewięć procent chrześcijan powie, że ich nadzieją jest to, że Chrystus powróci.
That's our destination.
Lecz tylko połowa nadziei. Ten fragment mówi o tym, aby stawać się jak On.
The blessed hope is really that Christ is coming back, and when he comes, I'll be like him.
A więc to jest ta druga połowa brakującej nadziei.
It says in verse three, if you have this hope, the full hope,
To jest nasz cel, nasze przeznaczenie, nasza destynacja. Kiedy Jezus powróci, to wówczas staniemy się jak On.
you will spend your life purifying yourself,
A werset trzeci mówi, że jeżeli żyjesz w tej nadziei, jest to twoja pełna nadzieja, to poświęcasz swoje życie na uświęcanie się każdego jednego dnia.
cleansing yourself, purifying yourself until reached his standard of purity.
Oczyszczając swoje życie, uświęcając samego siebie, do momentu, aż osiągniesz Boży standard czystego życia.
That's verse three. So I would say that anyone who's not doing what is written in verse
O tym właśnie mówi werset trzeci. Więc chcę zaapelować do wszystkich, którzy nie skupiają się na wersecie trzecim, że tak naprawdę nie ma tej nadziei.
doesn't really have this hope. Because it says everyone who has this hope purifies himself.
Ponieważ pisze tutaj o tym, że wszyscy, którzy mają ową nadzieję, dbają o to, aby oczyszczać swoje życie.
It's an absolute statement.
Jest to podstawa chrześcijaństwa.
A person who doesn't purify himself, who's not seeking to become like Christ more and more every day, you may say what you like, in this verse, you don't have
Bo osoba, która nie oczyszcza swojego życia i nie staje się coraz bardziej podobna do Chrystusa, tak naprawdę nie ma nadziei i możesz myśleć sobie, co tylko i wyłącznie chcesz. Jest wielką tragedią, że wielu dzisiejszych chrześcijan łączy się w grupy,
spoken of.
And that's the tragedy of so many Christians.
Chcą zbudować społeczności, kościoły, a tak naprawdę nie mają dobrze określonego celu ich życia.
And when such Christians come together, come together and try to build a church, they haven't got their destination right.
I przysparza to wiele problemów. To tak jakby setka ludzi siedziała w autobusie i każdy z nich miał inną opinię, gdzie owy autobus ma jechać.
They have a lot of problems. It's like a hundred people sitting on a bus and they all got a
Jest to powszechny problem wielu społeczności.
different opinion as to where they want to end up.
My osobiście sami chcemy budować kościoły, aby miały określony jasny cel, gdzie mają zmierzać i jaki jest ich kierunek, aby znały opis swojego biletu.
So that's a problem in a lot of churches. We want to build churches where everybody knows where they're going. What's your destination? What's written on your ticket?
Tak by osoba wiedziała, że wchodząc do autobusu, to jest te miejsce, do którego chce dotrzeć.
You get on the bus after you see where this is the bus I want to get on.
Czy też byłby to samolot. Inaczej, inaczej nie powinna do niego wchodzić.
This is the plane I want to get onto.
Ponieważ naszym przeznaczeniem nie jest niebo, lecz to, aby stawać się coraz bardziej podobnymi do Chrystusa każdego jednego dnia.
You don't get off. Our destination is not heaven. Becoming like Christ, and we're going to get closer and closer to Him every day.
A tym celem jest to, aby oczyszczać nasze życie.
And the way we get closer is by purifying ourselves.
Biblia mówi o dwóch rodzajach oczyszczania.
See, the Bible speaks about
Tak samo jak moneta ma dwie strony, których nie da się rozdzielić.
two types of cleansing.
Pierwszą stroną monety jest to, kiedy Bóg nas oczyszcza, a drugą to, kiedy my sami się oczyszczamy.
Like two sides of a coin. They're not separate. It's the same coin. One side is God cleansing us.
I musimy mieć świadomość tego, z czego Bóg nas oczyszcza, i również z tego, z czego my się sami oczyszczamy.
The other side is we cleansing ourselves. And we need to know what God cleanses us from, we cleanse ourselves from.
Jeżeli chodzimy w świetle, o czym mówi pierwszy Jana jeden siedem, że krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu.
If we walk in the light, First John one seven,
Bóg Chrystus obiecuje nam, że oczyści nas z każdego grzechu, którego wyznamy.
the blood of Jesus cleanses us from all sin.
O czym mówi dziewiąty werset, że On jest wierny w tym, by oczyścić nas z wszelkiej nieprawości.
God promises to cleanse us from whatever sin we confess. We confess our sins, First John one nine.
A więc Bóg oczyszcza nas z winy przeszłego grzechu i my sami nie potrafimy tego zrobić.
He is faithful and just to cleanse us from all unrighteousness.
Nieważne, ile byś wylał łez i nieważne, ile dobrych uczynków byś uczynił.
God cleanses us from the guilt of past sin.
To nigdy nie mogłoby wpłynąć na przebaczenie twoich grzechów.
We can never do that. Any amount of tears, works, can never take care of past sin.
My nie wierzymy w zbawienie z uczynków.
We don't believe in salvation from by works.
Lecz zbawienie jest przez wiarę, że krew Jezusa Chrystusa oczyściła nas ze wszystkich grzechów.
Salvation is by faith that the blood of Christ is all sufficient to cleanse guilt of every sin I've ever committed.
I jest wystarczająco do tego, aby oczyścić nasze życie z każdego grzechu, jakikolwiek kiedyś żeśmy popełnili.
That's the cleansing God does.
To jest ta pierwsza strona, którą czyni Bóg, aby nas oczyszczać.
But here it speaks about purifying ourselves. And this is not the only verse.
Lecz mowa jest też o tym, aby oczyszczać samych siebie.
Second Corinthians seven and verse one
I nie jest to tylko jedyny taki werset. W drugim liście do Koryntian, w siódmym rozdziale, w wersecie pierwszym.
says in the middle, let us cleanse ourselves,
Oczyśćmy się z wszelkich brudów. A więc chodzi tu o nas, więc to zależy również od nas, nie tylko od Boga.
not God cleansing us, we cleansing ourselves.
Jaki jest więc cel, aby oczyszczać nasze życie z wszelkiego brudu, ciała i ducha? Nie ma to nic wspólnego z pójściem do nieba, ponieważ owe oczyszczenie jest Bożym aktem.
And what's the purpose of our cleansing ourselves from all the filthiness of the flesh and spirit?
Jeśli mój grzech został usunięty, to jestem przygotowany, aby spotkać się z Bogiem twarzą w twarz.
This is not to go to heaven. That cleansing God does. When the Guilt of my sin is removed.
i nie będę się musiał zmierzyć z sądem Bożym.
I'm prepared to meet God face to face, and I do not face the judgment of God.
A owe oczyszczanie ma nas wprowadzić do perfekcyjnej świętości połączonej z bojaźnią Bożą.
But this cleansing is to perfect holiness
Więc nie jest tutaj mowa o tym, aby nasze grzechy zostały przebaczone, czy o tym, aby być perfekcyjnym w świętości.
in the fear of God. So here's not talking about having our sins forgiven.
I większość ludzi, którzy nie są zainteresowani takowym życiem, bądź nie chcą tego rozumieć, to powodem tego jest to, że nie są zainteresowani perfekcyjną świętością, życiem w perfekcyjnej świętości.
Here it's talking about being perfect in holiness. Now, the reason why a lot of people don't understand or are not interested in this type of cleansing is because they're not interested in perfect holiness.
Często ich sloganem jest to, że nikt nie jest doskonały i nikt nie może być doskonały.
Their constant song is, there's nobody perfect.
Lecz Nowy Testament prowadzi nas do tego, aby zabiegać o perfekcję, jak również o perfekcyjną świętość.
We're also imperfect. Everybody else is imperfect. But the Bible speaks in the New Testament about pressing on to perfection
I tylko jeżeli jesteś tym zainteresowany, to będziesz w stanie się tego uczyć.
and of perfecting holiness.
Tak jak dla przykładu w koledżach, gdzie masz do wyboru wiele kursów.
So it's only if you're interested in that
Jeżeli byłby tam kurs perfekcyjnej świętości, jeżeli nie przystąpiłbyś do niego, to uwierz mi, że niczego ci nie nauczysz.
that you'll ever learn about cleansing yourself. I mean, it's like in colleges, they offer different courses.
To jest właśnie główne sedno problemu wielu chrześcijan, którzy nie wiedzą o oczyszczaniu samych siebie.
And if there's a course on perfecting holiness, and you're not interested, you don't join the class, you learn nothing.
Oczywiście mają pojęcie co do przebaczenia i oczyszczenia, jakie gwarantuje Bóg.
That's the reason why a lot of Christians have a problem with cleansing themselves.
Przez co z roku na rok są pokonywani przez grzech. I co najgorsze, trwają w tym.
They don't know about God's cleansing. And so they remain defeated, defeated, defeated year after year.
I oczywiście znajdują się nauczyciele, którzy łechcą ich uszy, mówiąc, że mimo wszystko są okej.
And they're content with that.
Lecz powiem ci osobiście, że nie jesteś okej.
And they've got preachers who will tickle their ears and tell them, you're okay.
Jest coś niewłaściwego w twoim życiu chrześcijańskim.
But I say to you, you're not okay.
Bo jeżeli będziesz w tym trwał, to zagubisz się w życiu, ponieważ chrześcijanie są przeznaczeni do tego, aby żyć w progresywnym życiu.
Something seriously wrong with your Christianity, and if you continue like that, you'll be lost. Because a Christian is supposed to progress.
Jedną z cech sprawiedliwości, o czym mowa jest w przysłów cztery osiemnaście, mówi o tym, aby wzrastać, wzrastać w świetle Chrystusa do czasu Jego przyjścia.
The path of the righteous, it says in Proverbs four eighteen, increases in righteousness until the day Christ comes. Like the sunrise noonday position.
Tak jak ma to miejsce ze słońcem, które dochodzi do zenitu.
That's the only path of the righteous, and if you're not on that path, you're not on the path of the righteous.
I to jest właśnie owa ścieżka. Jeżeli nie jesteś na niej, nie jesteś na ścieżce, aby wzrastać w sprawiedliwości.
So let us cleanse ourselves in perfect holiness.
Więc aby oczyszczać nasze życie do tego, aby prowadzić nasze życie do perfekcji w świętości.
Cleanse ourselves from filthiness of the flesh, which is external sin, habits.
Oczyszczać siebie z brudów, jakie generuje ciało, to wszystkie zewnętrzne grzechy czy nawyki, jak również duchowe nieprawości, co objawia się poprzez złe myśli czy złe motywacje, czy też niewłaściwe myśli.
Filthiness of the spirit, which is wrong attitudes, wrong motives, wrong inner thoughts, et cetera. One more verse in Second Timothy chapter two.
Jeszcze jeden werset z drugiego listu do Tymoteusza, drugiego rozdziału, w wersecie dwudziestym, dwudziestym pierwszym.
It says, you know, verse twenty and twenty-one.
Mowa tutaj o domu, w którym znajdują się złote i srebrne naczynia, również takie z drewna.
He says, in a large house there are gold and silver vessels and vessels of wood and earthenware, some to honor, some to dishonor.
Jeden do użytku zaszczytnego, a drugie do niezaszczytnego. Dla przykładu weźmy to, że byłbyś naczyniem niezaszczytnym.
So,
Więc jak możesz stać się naczyniem do celów zaszczytnych?
supposing you're a vessel of dishonor,
Takim, które jest użyteczne dla Boga.
how can you be a vessel of honor? How can you be a vessel useful for God?
Wielu ludzi w naszych kościołach nie jest tak naprawdę używanych przez Boga. Są tylko i wyłącznie pasywnymi słuchaczami dobrych nauczań.
See, a lot of people in our churches are not being used by God.
Szukają kościołów, w których będą czuli się komfortowo, wygodnie.
They are Passive listeners to good sermons.
Słuchając tylko kazań, jednakże nie stawiają swojego życia do tego, aby być używanym przez Boga.
And they look for a church where they feel comfortable and listen to good sermons.
Myślę, że Bóg używa tylko pojedyncze osoby, szczególnie te za kazalnicą.
And they never think that God wants to use them.
Lecz mowa tutaj o tym, że jeżeli człowiek oczyszcza samego siebie, więc jeżeli ty osobiście oczyszczasz samego siebie z całej nieprawości i brudu, to staniesz się naczyniem zaszczytnym, uświęconym oraz pożytecznym dla właściciela, przeznaczonym dla jego dzieł.
They think God uses only some people. They're in the But here it says, if a man cleanses himself, Second Timothy two twenty-one. If you cleanse yourself
Więc jeżeli nie jesteś naczyniem uświęconym, które nie jest używane przez Boga do każdego dobrego dzieła, to nie dlatego, że Bóg cię, że Bóg cię nie obdarował, lecz dlatego, że Bóg widzi, że nie jesteś zainteresowany, aby oczyszczać samego siebie.
from these things, from all filthiness and wickedness, you will become a vessel for honor, sanctified, useful to the master for every good work. So if you're not a vessel unto honor,
Jesteś usatysfakcjonowany w miejscu swojej porażki, kiedy to trwasz w grzechach i tylko i wyłącznie wyznajesz.
being used by God for every type of good work, it's not because God didn't gift you.
W niekończącym się cyklu ciągłego wyznawania.
It's because God saw you, you had no interest in cleansing yourself.
Jeśli Bóg widzi, że nie jesteś zainteresowany, aby wyjść z tej grzesznej cyrkulacji, ani też nie jesteś zainteresowany, aby oczyszczać swoje własne życie, tak aby twoje chrześcijańskie życie stawało się coraz bardziej doskonałe.
You were satisfied with your defeated, keeping on sinning, confessing, sinning, confessing, sinning, confessing, endless cycle, merry-go-round, as I say.
Dlatego właśnie Bóg cię nie używa.
He saw that you were never interested in getting out of that, never interested in cleansing yourself so that
Wiele może powiedzieć, że Bóg mnie nie obdarował. Powiedz, że nigdy cię nie obdaruje, ponieważ widzi, że nie jesteś zainteresowany, aby oczyszczać z grzechu swoje własne życie.
your Christian life becomes more and more perfect. And that's the reason God doesn't use you.
Lecz jeżeli zobaczy twoje zaangażowanie, wówczas może obdarować cię nawet dzisiaj tym, co nie posiadasz w duchowej materii.
It's not because you say, well, God hasn't gifted me. Well, he'll never gift you because he sees you have no interest in cleansing yourself.
Wierzę, że wielu chrześcijan całkowicie chybiło swojego celu, który miał dla nich Bóg, ponieważ nie wzięli sobie do serca jego przesłania o oczyszczaniu samego siebie.
If he saw that interest, he'd have probably given you gifts today, which you don't have. I believe many, many Christians miss God's purpose for their lives.
A więc podsumowując, widzimy, że naszym celem predestynacją jest to, aby stawać się podobnym do Chrystusa, przez to, aby oczyszczać swoje własne życie.
They have not taken seriously this matter of cleansing themselves.
Kolejnym pytaniem, jakie zadaliście, było odnośnie kalwinizmu i arianizmu.
So, once we see that predestination is becoming like Christ, he will cleanse ourselves.
Wiem, jak wielu z was zna różnicę między nimi. Kalwinizm mówi o tym, że Bóg kontroluje wszystko i wszystko, co się dzieje, jest wolą Bożą, jak również to decyduje o tym, kto będzie zbawiony.
Um, there was an earlier question.
Zaś Armianie wywyższyli wolną wolę człowieka, mówiąc o tym, że to tylko człowiek decyduje.
I don't know whether all of you know what Calvinists and Arminians are. Calvinists are people who believe that God is sovereign, controls everything, and he decides.
Bardzo często w tym temacie odpowiadam, że kiedy głoszę, to jestem armianinem, ale kiedy się modlę, jestem kalwinistą.
They say an Arminian decides the free will of man, man chooses.
Chodzi o to, że podczas moich kazań mówię zgromadzonym braciom i siostrom, że to wszystko zależy od ciebie.
So very often my reply to that is, when I preach, I'm an Arminian, when I pray, I'm a
Jeżeli nie zrobisz coś ze swoim życiem, nie odwrócisz się od grzechu, to jesteś skończony i potępiony.
I mean, I preach, I say, it all depends on you, Lord.
Lecz kiedy się modlę, mówię, że to Panie, wszystko zależy od ciebie.
Turn your life, you're doomed.
Inaczej jak mógłbym się modlić, Panie, proszę Cię, zbaw duszę tego człowieka.
But when I pray, I say, Lord, it all depends on you.
Ponieważ jeżeli wszystko zależałoby od niego, to jak mógłbym prosić Boga, aby go zbawił?
Otherwise, how could I pray, Lord, save that man's soul?
Więc znalazłem w tym wszystkim zdrowy balans, złoty środek.
I mean, if it all depends on him, how in the world can I ask God to save his soul? So I find that healthy balance is good.